Witam, dzień dobry, Mateusz Skwierawski, ze mną Michał Kołodziejczyk. Jesteśmy na Ibrox Stadium, na pięknym stadionie Rangersów przed meczem Legii właśnie z tym zespołem, na treningu Legii. Leciałeś jednym samolotem z drużyną, mówiłeś, że w doskonałym humorze Carlitos na pokładzie. Trener też Vuković mówił, że wszystko w porządku z Carlitosem i jest w kadrze na to spotkanie. To co, spodziewamy się go w wyjściowym składzie, bo to ostatnio gorący temat przy Łazienkowskiej.
Nie, nie spodziewamy się go w wyjściowym składzie. Co do Vukovicia, on powiedział, zapytałem o te problemy osobiste, poprawił mnie, że nigdy nie użył słowa problemy, użył słowa kwestie.
Tak Adam Nawałka.
Jak Adam Nawałka, <laughs> zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Wydaje mi się, że Carlitosa na boisku od pierwszej minuty na pewno nie zobaczymy. Był w dobrym humorze rzeczywiście, kiedy dziennikarze rzucali mu jakieś hasła w stylu vamos a ganar, jedziemy po zwycięstwo, żartował, uśmiechał się, przybijał piątki. Wydawał się być w dobrym humorze. Pytanie tylko, czy dlatego, że wierzy w zwycięstwo Legii, że wierzy w to, że zagra, czy być może jest coraz bliżej nowego klubu i te rozmowy o jego transferze przebiegają w dobrym kierunku.
Co ty sądzisz o obecnej Legii? Bo zespół Vukovicia ten sezon zaczynał bardzo, bardzo powoli, można powiedzieć, na hamulcu ręcznym. Męczyliśmy się oglądając spotkania Legii gdzieś przy pasie startowym, przy lotnisku, później z zespołami z Finlandii na przykład. Ten pierwszy mecz z Atromitosem również nie należał do najlepszych, a w tym momencie wydaje się, że chyba powoli Legia trafia z formą.
Wydaje mi się, że jest to najlepsza drużyna Legii z najgorszą możliwą prasą, tak bym powiedział. Nie jest to najlepsza drużyna Legii w historii, żebym został dobrze zrozumiany, ani nie jest to lepsza drużyna niż ta, która grała w Lidze Mistrzów, ale w porównaniu z tymi dwoma poprzednimi sezonami, gdzie przeżywaliśmy wstydy stulecia, gdzie odpadaliśmy z drużyną z Luksemburga, gdzie przegrywaliśmy z drużyną z Mołdawii, gdzie o Lidze Mistrzów zapominaliśmy po meczach z drużyną z Kazachstanu, gdzie eliminowali nas Słowacy, to z tej Legii wstydu nie ma żadnego. Ta Legia nie straciła aż gola w 7 meczach w europejskich pucharach, a to, że musiała zaczynać swoją przygodę w przedpucharach europejskich od boiska położonego przy pasie startowym na Gibraltarze, to jest efekt nie tego sezonu, tylko co polskie kluby robiły w latach poprzednich. Grały fatalnie i teraz będziemy zawsze zaczynać od meczach na pastwiskach, z których najpierw trzeba będzie przegonić owce. Do czasu, aż więcej drużyn niż Legia Warszawa dojdą do tego etapu, kiedy będą w ostatnim meczu decydowały się losy awansu do fazy grupowej Ligi Europy. Umówmy się, to jest nasz poziom na razie, powinien wystarczyć i jeśli uda się Legii awansować, powinniśmy być bardzo szczęśliwi.
To pierwsze spotkanie z Rangersami chyba nas uświadomiło, że ten zespół nie jest tak straszny i tak wielki, jak wskazuje nazwa. Tak zapytam Ciebie, czy Ty myślisz, że Przeszłość, czyli fakt, że Legia wygrała kilka lat temu z Celticiem, niestety nie awansowała przez różne względy, ale czy tamten dwumecz może sprawić, że przed tym spotkaniem właśnie piłkarze trochę zmotywują się właśnie tym wynikiem, tamtą historią?
Rangers FC, Glasgow Rangers w Polsce znane jako, to jest wielka marka, natomiast piłkarsko jest to drużyna absolutnie w zasięgu wicemistrza Polski. Jeśli kilka lat temu Legia Warszawa była w stanie rywalizować i wygrywać na boisku z Celticiem, który w tym czasie kolekcjonował tytuły mistrza Szkocji, to naprawdę nie ma żadnego strachu. Ja trochę żałuję tego meczu w Warszawie, że nie udało się go rozstrzygnąć, że nie udało się go wygrać. Zabrakło mi takiej chęci i wiary w to, że można to zrobić. Wydawało mi się, że Szkoci próbowali dowieść ten remis do końca i tutaj będą chcieli rozstrzygnąć sprawę. Być może popełnili błąd, bo nie strzelili gola na wyjeździe, ale Legię zdecydowanie na to stać. Nie wiem, może jestem jakimś hura optymistą, ale wierzę w awans Legii, a co do historii, to ona nie paraliżuje. My nie gramy z Manchesterem United ani z Liverpoolem, tylko gramy z wielokrotnym mistrzem Szkocji. Gramy z drużyną, która odbudowuje się po spektakularnym upadku. To nie jest wschodząca potęga Wysp Brytyjskich, która bardzo żałuje, że nie może grać w Premier League. Myślę, że gdyby Rangersi grali w Premier League, walczyliby o utrzymanie.
Dużo mówiło się o stadionie Ibrox, o dopingu, 50 tysięcy gardeł, piękny stadion.
No pięknie jest.
Czy faktycznie może coś ten stadion zawodnikom pomóc? Pamiętam, ty też pamiętasz na pewno, że kiedyś jeden Polak sobie z tymi kibicami doskonale radził, tak więc
Ja tutaj byłem, a dostałem miejsce pod samym murem w 2007 roku, kiedy Rangersi grali z Celticiem. Przegrali 0-1 po golu Magica Żurawskiego. Na tą bramkę właśnie strzelił w 7. minucie. To nie wtedy Artur Boruc biegał z flagą polskiego papieża, to nie wtedy żegnał się przed trybuną pełną protestantów. Wierzę w to, że taka atmosfera, właśnie jaka? Co, że będzie głośno, że będą wyzywać zawodników Legii kibice gospodarzy, to nie zrobi na piłkarzach Legii wrażenia, a kibiców Legii będzie 1000. To bardzo mało w porównaniu z tłumem, który będzie wspierał gospodarzy, ale założę się, że też będą słyszalni. Mam nadzieję, że ten mecz pozostanie widowiskiem sportowym, że rozegra się tylko na płaszczyźnie, kto zdobędzie więcej goli, że nie będzie żadnej dogrywki katolicko-protestanckiej na mieście, że kibice Rangersów Przyjmą porażkę z pokorą albo będą się cieszyć z awansu wtedy, kiedy ich drużyna będzie w fazie grupowej Ligi Europy, także zachowując umiar z tą radością i przynajmniej z ekspresją względem polskich fanów.
Dowiedziałem się, że jeszcze nie wiadomo, ale Legia cały czas pracuje, żeby na meczu pojawił się Artur Boruc.
No to mam nadzieję, że nie będzie się mam nadzieję, że nie będzie się żegnał przed pierwszym gwizdkiem i nie wbiegnie z flagą papieża.
Będzie ciekawie.
Fajnie, no bo to jest legenda tego miasta. Natomiast sam Artur, z którym rozmawiałem na ten temat, przyznaje, że w czasach, kiedy grał, no, były części Glasgow, gdzie po prostu się nie pojawiał, bo nie było to najprzyjemniejsze. Nie chcę powiedzieć, że było niebezpieczne, ale no, miłych rzeczy to o sobie nie słyszał, więc na pewno jego przybycie na ten mecz podkręciłoby jeszcze i tak gorącą atmosferę. Jak teraz Piekarnik jest na szóstkę, to byłby na ósemkę.
Ciekawe, gdzie by usiadł, tak? No bo słynie z tego, że z kibicami często.
Może wszedłby na gniazdo, nie wiem, <laughs> nie wiem. Legia przecież nie tylko, że tak powiem, Boruca tutaj miała, Dariusz Dziekanowski też grał w Celticu. Jest to klub kojarzony z Legią, z piłkarzami, którzy dawali radę i tutaj, i tutaj dawali radę, to może za mało powiedziane. Artur Boruc, Holly Goli na trybunach meczu Rangers Legia podgrzewa atmosferę tego spotkania zdecydowanie.